Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie. Mamy dzisiaj dzień wyjazdowy. Taki nietypowy, bo jest dzisiaj piątek. Kto normalny wyjeżdża w piątek? No ale tak się złożyło. Kilka składówek na to wpłynęło i jeżeli chcielibyście wiedzieć, o co chodzi, to musielibyście się cofnąć do poprzedniego filmiku, w którym sporo się działo. Kosmos generalnie, więc polecam filmik, który się wam pewnie gdzieś u góry wyświetli. E, cofnijcie się sobie, zobaczcie. W tym momencie ja pędzę na załadunek. Załadunek mamy, kurczę, żeby wam nie skłamać. W każdym razie z Bydgoszczy do załadunku mam pięćset siedemdziesiąt kilometrów. Ładujemy się dokładnie w miejscowości Zwierzyniec. Gdzieś tam koło Chełma. E, tam ładujemy, z tym lecimy pod, pod Singen w Niemczech. Zrzutki mamy dwie. Załadowane będziemy mieli meble. I to jest początek mojego wyjazdu. dwa tysiące dwadzieścia parę kilometrów. Na początek, na strzał. Fajnie. I kasowo, i stawkowo, i kilometrowo wszystko się spięło. Więc lecimy ładować. Załadunek jest dzisiaj. Problem jest taki, że dzisiaj jest od osiemnastej, zakaz do dwudziestej drugiej. No i niestety ten zakaz trzeba będzie trochę nagiąć. No. Trochę nagiąć. Eee, mam nadzieję, że to się uda. Jakąś godzinkę trzeba będzie w zakazie polecieć. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to się zepnie. Czy to się uda, czy to się nie uda. Wszystko wyjdzie w praniu. Eee, no i tyle. Zaczynamy. Lecimy. Siemanko. Ja właśnie wam montuję filmik, który będziecie mogli za chwileczkę zobaczyć. Zanim to jednak nastąpi, chciałem was prosić o to, żebyście zostawili po sobie suba, ponieważ wiele osób ogląda mój kanał, a nie wszyscy subskrybują, więc będzie mi bardzo miło, jeżeli klikniesz przycisk subskrybuj, najlepiej z dzwoneczkiem, wtedy nic ciebie nie ominie. A teraz już zapraszam was na film. czterysta sześćdziesiąt osiem już przeleciałem na pusto pod załadunek, a jest siedemnasta trzynaście i zostało jeszcze sto dwadzieścia osiem, kurwa, więc jakieś siedemdziesiąt mi zostanie w zakazie. Na razie nie widzę, żeby tutaj była jakaś nagonka inspekcji, policji, wiecie, jakiegoś innego czarostwa. Więc chyba się uda. Załadunki w tej firmie Jabon w opiniach bardzo szybko schodzą. Jest możliwość zaparkowania, gdzieś tam jest blisko jakaś Biedronka, jest jakaś restauracja, więc spoko. Plan jest chyba taki, że się załaduje tam. I nie wiem, zobaczymy, jak to pójdzie generalnie. Jak pójdzie to w miarę szybko, to przed dwudziestą drugą, przed końcem zakazu, mam jeszcze trzy i pół godziny jazdy. Dzida. Polecimy. Jak będzie schodziło długo i będę już taki znużony, bo wiecie, no po długim czasie znowu w drodze, To co? Ścielę łóżko i spać. Jutro wtedy ruszymy o czternastej. Yy, ale lepszą opcją byłby podjechać od razu po załadunku jeszcze kawałek. Stanąć gdzieś tam na, na czwórce pewnie już. E, jutro po czternastej zrobimy sobie akurat elegancką pauzę jedenastkę na przykład. I po czternastej całą pełną szychtę ogień dzida. I gdzieś tam przy dobrych wiatrach mi się wydaje, że gdzieś koło Pragi, może nawet za Pragą, udałoby się stanąć, może nawet już by się udało wjechać do Niemiec. To już by było w ogóle no po prostu pięknie. Ale to zobaczymy jutro, bo, bo, no, bo nie ma co gdybać. Wiecie, no zakaz jutro jest chyba do dwudziestej drugiej w Niemczech, wtedy jest dwie godziny przerwy. Zobaczymy, zobaczymy, naprawdę zobaczymy. E, bo ja chcę udowodnić wszystkim i sobie, że ta trasa, wiecie, ruszyłem w piątek rano, dwa tysiące sto kilometrów niecałe, że ja to w poniedziałek zdejmę. Przynajmniej pierwsze miejsce. Taki jest mój niecny plan. I to by było piękne wtedy. Byłoby pięknie. dziewiętnasta dziesięć i dojechałem do Zwierzyńca, więc gdzieś tutaj za chwilę po lewej stronie będzie firma Jobon, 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 czy jakkolwiek powinno się to nazywać profesjonalnie, w której będziemy się o to też ładować. Podobno pracuję dzisiaj do dwudziestej drugiej. Podobno mają dzisiaj załadować. Zobaczymy. No ta końcóweczka droga była bardzo nieciekawa, taka, o jest firma, jest jakaś tam firma.
Po dwustu metrach miejsce docelowe znajduje się po lewej stronie.
Była taka nieciekawa ta końcóweczka, no ale damy radę. Dobra, idziemy się zarejestrować, stanąłem jak taka cipa. Ale coś mi się wydaje, że to nie będzie tutaj, tylko będzie jakiś inny magazyn. Za chwilę się wszystko okaże.
No i dostaliśmy rampę od razu, bardzo miła obsługa, zupełnie inaczej niż w tych naszych stronach. Rampa numer siedem, gdzieś tam taka wysunięta, zaraz zobaczymy. Musiałem się przestawić z siódemki na piątkę, bo na siódemce się komputer im zepsuł i nie mogli skanować i ładować. I przywieźli ładunek tutaj i ładują na piątce, ale ładuję ich tutaj tyle, że chyba pójdzie szybko. No ja niestety nie mogę tam ani wejść, ani sprawdzić, ani policzyć, ani zobaczyć jakości, więc trzeba będzie przybić, przybić odpowiednią pieczątkę na dokumenty. <laughs> Tak, wiem, wiem, już miałem zamiar napisać komentarz, o co to za pieczątka, Karol. To zanim napiszesz, to już ci ją pokazuję. Pieczątka jest taka, tak, tak żeby nie było światła, żeby się nie odbijało, żeby było ładnie widać, co jest napisane. O, chyba jest dobrze widać. Chyba jest dobrze. Najpierw sobie zatrzymaj, przystopuj i masz całą pieczątkę. I polecam taką pieczątkę mieć w samochodzie, bo ona jest mega przydatna i mega ważna przy takich ładunkach. A teraz zamiast napisać pokaż pieczątkę, napisz z góry dzięki. Papiery ogarnięte i jeszcze kurde serwis wyskoczył, więc trzeba będzie ogarnąć serwis wkrótce. Papiery zrobili mi szybko, więc nic się nie zgadza z tego, co tam piszą na goglach. Dzisiaj mnie ogarnęli naprawdę sprawnie. No i pozdrawiam chłopaka, który przez chwileczkę tutaj podbiegł, żeby sobie piąteczkę przybić. Kurde, dzisiaj mnie tyle ludzi tutaj na... Co to za województwo jest, kurczę, nawet nie pamiętam. Ale na południu Polski tyle ludzi mnie zaczepiało, trąbiło, machało, że naprawdę jestem w szoku, że tutaj mnie też oglądacie. Dobra, do roboty! dwudziesta trzecia pięćdziesiąt, zostało mi dosłownie szesnaście minut jazdy i wjeżdżam na parking. Przed A cztery jeszcze na S dziewiętnaście. Polecony przez mojego widza, którego pewnie jutro spotkamy. Chciałem wam pokazać, jak oświetlają lampki, które założyłem. Wydaje mi się, że jest spoko, co nie? Ładnie świecą, dają radę. Ustawiamy się i fajrant. No i cóż, mamy sobotę. Jest już szesnasta, już jadę ponad dwie godziny. Wyjechałem sobie chwilę po trzynastej. E, wydarzyło się dzisiaj parę rzeczy, których nie nagrałem, bo kamerka padła, ale wam za chwilę o tym wszystkim opowiem. Minąłem właśnie Kraków Balice i pierwsze bramki płatne na autostradzie A cztery. Ale do rzeczy. Rano spotkałem się ze swoim widzem, z którym się umawialiśmy na Instagramie, bo mnie wyczaił, że jestem gdzieś tam w okolicach Rzeszowa. Więc pozdrawiam tutaj serdecznie mojego widza. Pogadaliśmy sobie prawie dwie godziny. Bardzo fajna rozmowa, więc dzięki, że wpadłeś. No i z takich złych rzeczy. Rano robię obchód i zauważyłem delikatne pęknięcie na mojej przedniej oponie na osi prowadzącej. Niezwłocznie to, niezwłocznie zgłosiłem to mojemu handlowcowi z Apollo. Chociaż nie wiem, czy ten teraz jest handlowcem, bo podobno awansował, więc nie wiem. Jej reakcja była bardzo szybka. Jedziemy, słuchajcie, na serwis, ale niestety serwis gdzieś tam koło Wrocławia, gdzie będę po dwudziestej pierwszej, w Brzegu Dolnym dokładnie.
Ale wszystko dogadane, mam dzwonić godzinę wcześniej na miejsce, że podjeżdżam. No i te dwie opony z przodu niestety robią wypad. Eee, I to wszystko w ramach gwarancji, tak? Bo ci, którzy nie wiedzą, e, Apollo ma taką gwarancję, że jeżeli jest uszkodzenie opony, ona pęka lub, lub nawet przez moją winę jest uszkodzona, to wystarczy wysłać numer opony, złożyć reklamację i ta opona zostanie wymieniona. No i też tak my zrobimy dzisiaj. Jak widzicie, pasmo nieszczęść się szerzy. Naprawdę, kurde, jest jakiś czarny miesiąc chyba się zapowiada. Mm, tyle rzeczy to już się zepsuło, popsuło, nie działa i jest w naprawie. To jest po prostu szok. Ale opony to wam pokażę, jak się zatrzymamy. Zatrzymamy się za dwie godzinki na jakąś pauzę, to wam wtedy wszystko pokażę. A na razie lecimy. I Love A cztery. Widoki są bardzo fajne, przyzwoite. Pędzimy. Wszystkie znaki prowadzą do Energylandii. Gdybym miał trochę więcej czasu, kto wie, może bym się i tam wybrał. A na razie muszę cisnąć do serwisu dwieście osiemdziesiąt sześć kilometrów. No i stanąłem na pauzę i właśnie chcę wam pokazać to pęknięcie. Wygląda, wygląda dość groźnie, ale chyba mega groźne nie jest, bo to taka warstwa. O, tutaj widzicie, taka jakby taka guma zewnętrzna warstwa. No ale przedstawiciel z Apollo mówi, że tutaj nie ma, nie ma sensu ryzykować. No bo to jest przednia oś. Jak tu się coś od, odpiźgla, to może być grubo, nie? Więc yy, no zjedziemy, no zmarnujemy dzisiaj godzinę. Jak nie więcej, jak nie dwie. Trochę to wpłynie na moje plany. Zamknął się czy nie? Tak, zamknął się. Ale przednie opony będziemy mieli wymienione. Nie ma to tamto. Zobaczymy. Na tej oponie też jakiegoś tam grubego, czegoś takiego nie widziałem. Generalnie te opony żeśmy niedawno obracali. Dlatego nie mają napisów. Są obrócone do środka. Czy stronami zamienione, taką. I może to pęknięcie było wcześniej, ja po prostu go nie widziałem. A teraz się ujawniło, bo jeżeli chodzi o bieżnik, który ma prawie, prawie trzysta tysięcy. Zobaczcie, jak on wygląda, nie? Bardzo spoko wygląda. Teraz przerwa i idziemy jeść. Błonie, ale to nie są te podwarszawskie błonie, tylko takie podwrocławskie prawie. Zostało mi siedemnaście kilometrów do serwisu wulkanizacji Rębecki. Tam będziemy właśnie oceniać poziom uszkodzenia opony i będziemy wymieniać opony z przodu. Takie są zalecenia Apollo.
I jesteśmy w Brzegu Dolnym, zostało dwa kilometry trzysta metrów. Zobaczcie, jak to jest dobrze mieć Apollo u siebie, kurde, nie? I nie traktujcie tego jako reklamę, bo za chwilę będziecie znowu pisać, że, że znowu coś reklamuję, znowu coś pokazuję. To był czysty przypadek, nikt nie planował takiej akcji. Opona się sama nie uszkodziła. No wszystko to jest czysty przypadek. I widzicie, jak to działa. Jeden telefon do handlowca. Handlowiec uruchomił po kolei wszystkie swoje kontakty, a znalazł tutaj e, Pawła w Brzegu Dolnym, który nam te opony wymieni, nawet o tak późnej porze, bo ja powiedziałem, że ja muszę mieć te koło zrobione teraz, no bo przecież jadę na zachód. Jak ja tego nie wymienię, to mi to B A G wymieni, a B A G to wymieni, wiecie, za kilkakrotność tego wszystkiego. dwudziesta dwadzieścia cztery, więc będę i tak pół godziny przed czasem, niż się awizowałem, że tak powiem. I jesteśmy. I czekają. Światło się świeci, więc jak najbardziej pozytywnie. No ja dojechałem. Słuchajcie, to jest nowo otwarta hala. Wcześniej pracowali tam, w tym takim... Tutaj jest nowo otwarta hala. Troszeczkę kierowcy nie poszło. Stanął w kamieniach. Ale chyba, chyba opierdol nie będzie, nie?
Nie będzie, nie będzie.
Siema Paweł.
<laughs> Siema Karolek, siemano, jak trzeba pomóc, to pomagamy nawet w nocy, bez problemu.
No właśnie już, już mówiłem, że o tej porze to tylko u was, nie? Żeby nie było, zobaczcie. Oponki już czekają, przygotowane. Nówki sztuki nieśmigane. Tak działa Apollo. Proszę. To jest ten sam model, nie? Słuchajcie, jest możliwość, to zmierzymy różnicę między moją, która ma przebieg, policzę sobie w samochodzie, na spokojnie wam potem powiem, jaki ona ma przebieg, a nówką sztuką. Nówka sztuka piętnaście. Moja? dziesięć. pięć milimetrów dopiero są zjechane.
Ile?
pięć milimetrów.
Wjechane.
Tak, a mają pewnie koło trzysta.
<laughs> Kurwa. sześćset to mało jak chuj.
Policzę to dokładnie, mówię w samochodzie, sobie poszukam poprzedniego filmiku, jaki mieliśmy z pomiarów, tam był przebieg podany. No zobaczmy może w innym miejscu. No takie no pięć i pół. No tutaj sześć i pół po rankach. A tutaj zostało więcej. O, tu jest, zobacz. To tak dawniej równo ścina. Ale generalnie no mamy takie pięć, pięć milimetrów, to widać. Z nówką, która ma tych milimetrów piętnaście. Mega. Dobry wynik. Ciśnienie musi być i pamiętajcie, trzeba dbać o ciśnienie w oponach. To robi robotę. Dobra, opony zmienione i zakładamy. Zobaczcie czas. Robota skończona. Dobra, fura potankowana. Jeszcze mam ochotę wjechać na myjni nim, ale nie mogę znaleźć pana od myjni. A zaraz się chyba sam znajdzie. Byłem na stacji i panie powiedział, że zaraz go opierdzielą za to, że go tam nie ma. A powinien być. No bo od tego jest jak dupa od srania, jak to mówią. Eee, powiem wam tak, na nowych oponach się jedzie świetnie. Bardzo dobrze. Mm, zupełnie inaczej się prowadzi, no to wiadomo. Zawsze to tak działa. Mm. Żadne odkrycie. Póki widzę, pamiętam, zamkniemy szyberdach, żeby nie naleciało i podjeżdżamy. Fura umyta. Mamy już za dwadzieścia pierwszą zaraz. Więc czas spać. To był długi dzień, naprawdę długi dzień. Kilometrów może nie było sporo, chociaż muszę to podliczyć, na pewno było ponad sześćset. Może wam powiem, że fajnie się jeździ po kraju. Kurczę, nie myślałem, że te drogi już się tak poprawiły. No przecież zrobiłem w piątek ponad siedemset. siedemset siedemdziesiąt chyba. Dzisiaj ponad sześćset, jeszcze z wymianą yy, opon. Eee, jest spoko, nie? Jest spoko. Początek wyjazdu, ja już mam tysiąc czterysta kilometrów ponad. A wyjechałem w piątek, jest fajnie. Księżyc ładnie świeci. Lampki zapalone. Idź spać, Karol.
The next day.
Dzień dobry, dzień dobry. Jest poniedziałek. Jest godzina druga w nocy. Jestem szczerze mówiąc nieprzytomny. Spałem może, może z dwie i pół godziny.
No ale nastawiłem sobie budzik na pierwszą czterdzieści, tak żeby przed trzecią ruszyć. Zjadłem już. Zrobiłem sobie kawę na drogę, a teraz idę zapłacić za parking z bilecikiem. Ciekawe, jak mnie policzą, bo tutaj doba kosztuje cztery dychy, a stałem w sumie dobę i dwie godziny. To jest do trzech godzin niby gratis, więc teraz zobaczymy, się okaże. I tyle. No i generalnie co myślę? Generalnie myślę, że drogo. Taki był mój pierwszy zamysł na początku, bo oczywiście policzyli mi dwie doby. Doba tutaj kosztuje cztery dyszki, więc no drogo. Ale, ale potem mi się przypomniało, że przecież za naszą zachodnią granicą płacimy też dziesięć euro minimum, z tego co tak kojarzę, średnio w sumie, no nawet piętnaście euro. I tam też niestety takie dwie godziny policzą nam osobno, jako osobną dobę. Oprócz tego wszystkiego dostałem dwa bony po czternaście złotych, czyli w sumie dwadzieścia osiem złotych do wydania w sklepie. No jest to jakaś tam rekompensata, ale mała, bo z kolei u Niemca to najczęściej jak płacisz dziesięć euro, to masz osiem euro do wykorzystania. No ale nie rozliczam. Jak na Polskę, drogo. No ale jesteśmy blisko granicy, więc musi być drogo. Tak to niestety w naszym chorym kraju działa. Pauza taka w sam raz, bym powiedział. Miejsce rozpoczęcie. Polska. Taka w sam raz. Kawusia przygotowana, winogronko do zagryzienia przygotowane. Karol gotowy. Ruszamy. Tego już nie będę kręcił, bo jest ciemno i tak będzie widać. Zostało nam siedemset czternaście. To mogę pokazać. Bardziej spostrzegawsi widzowie mogliby też zauważyć, że pojawiło się nam na szybie nowe urządzonko. To takie małe, taki mały pierdek. To jest ze Słowenii. Bo samochód pierwszy raz w swojej historii był w Chorwacji. Co prawda nie ja byłem, tylko był Jacek. No ale byliśmy w Chorwacji. Taki dziewiczy rejs przez um, Austrię, Słowenię do Chorwacji. Trafił nam się fajny. Tam i z powrotem w sumie. Dobra. Obwód i ogień.
No i dojeżdżam. Mamy trzynastą dwadzieścia. Zostało mi czternaście minut czasu jazdy. siedem kilometrów, czyli w sumie na dziewięć godzin jazdy niecałe. W sumie uda mi się zrobić siedemset piętnaście kilometrów dzisiaj. Bardzo fajnie. Eee, czy mnie zrzucą? Tego nie wiem, bo jeszcze do, doszukałem się w papierach, że jest zrzutka na jutro, także może całe moje poświęcenie, ten, ta pobudka wczesnoporanna, może okazać, że to poszło wszystko kurwa aż nadaremno, ale kto nie próbuje, ten nie będzie wiedział. Mam cichą nadzieję, że się uda. Eee, co jeszcze chciałem powiedzieć, że jestem strasznie spruty, strasznie spruty, bo mało spałem. Droga była ciężka, zrobiłem sobie drzemeczkę, jak miałem, wiecie, cztery pół pierwsze wyjechałem, zrobiłem sobie taką godzinkę drzemki. Eee, też nic nie jadłem w sumie od nocy, tam przegryzłem sobie jakiegoś takiego batona proteinowego, ale to tak średnio w sumie bym powiedział. No i mam nadzieję, że uda się to wszystko dzisiaj zdjąć. Z kolei w Scanii kierowca się rano rozładował. Mm, dostał robotę kolejną i tutaj szok termiczny praktycznie dla mnie. Bo mamy... Ładujemy tak, ładujemy w jednym miejscu. Jedziemy do trzech miejsc, Czechy i chyba dwa w Słowacji. Zrzucamy, w tych samych miejscach odbieramy puste opakowania i wracamy z kolei z powrotem do Niemiec. Fajna traska, tysiąc dziewięćset kilometrów. No ale kurde, w sumie sześć punktów wychodzi. Wiecie, coś się tutaj spieprzy, coś się tam spieprzy, coś się tu przyciągnie, coś się tam przyciągnie i ten czas leci, nie? A... Ale mam nadzieję, że to tak nie będzie, chociaż już podjechał na pierwszy załadunek i się okazało, że załadunek jest na czternastą, a był pół dziesiątej. No i już masz trzy i pół godziny czekania, nie? No ale co zrobić, jak nic nie zrobisz. Dobra, dojeżdżamy, jesteśmy blisko. Trzymajcie kciuki, żeby się udało zdjąć dzisiaj. Roboty trochę przy tym zdejmowaniu będzie. Mam nadzieję, że będę mógł to jakoś pokazać, kamerkę przemycić. A przede wszystkim muszę się przebrać, żeby się nie upierdzielić całe od razu. Będziemy działać. Jesteśmy już na landóweczce. Na drodze dwadzieścia osiem, żółtej. I tak sobie pędzimy. No i sytuacja ma się tak. Dojechałem, stoję, byłem się zarejestrować. Jak widzicie, jest kolejeczka. Dwa duże i busik. Ja jestem jakby kolejny. E, dokumenty wzięli, więc, więc rozładują. Taką mam nadzieję. No ale tam chłopacy stoją już po czterdzieści minut, po godzinę, więc trochę to zejdzie. Zjem sobie w tym czasie. Więc to jest jakby pozytywne. Eee, martwi mnie tylko fakt, <laughs> czy się wyrobię w czasie pracy. Podczas pracy mam... Nie, no powinien się wyrobić. Mam czas pracy do osiemnastej chyba. Do siedemnastej. Od drugiej. Od, nie, do osiemnastej, bo ja o trzeciej ruszałem za piętnaście. No i tyle, no. Polecimy może wtedy w drugie miejsce, jak się uda, zobaczymy ile kilometrów. <coughs> Ile mam kilometrów.
Dzionka udana, pracowita. Zrzuciłem, udało się zrzucić. Nie nakręciłem nic, bo tam była ta, taki ogień był po prostu, kurwa, taka akcja szybka, że pot nawet po dupie leci. Że to są materace, a to nie były materace, to były narożniki, kanapy, kurde, to było wszystko. No i zdążyłem wyjechać z tego, z tej miejscowości na autostradę i, i, i jest ształ. A tak się cieszyłem, że wyjadę na pierwszy parking, słuchajcie, wyjadę sobie, wiesz, pójdę się wykąpać, ogarnąć, wypiję sobie zimne piwo i pójdę spać, bo jestem już padnięty, naprawdę. No to jeszcze mi doszedł do tego jakiś wypadek i se stoję na autostradzie. Taka atrakcja. Do drugiego miejsca zostało mi sto dziewięć, trzydzieści minut jazdy mam jeszcze e, ziemnego czasu. Więc dwadzieścia trzy kilometry do pierwszego parkingu z pompą i taki plan jest, że tam właśnie się zatrzymam, czyli na rano godzina podlotu i będzie koniec. Wszystko. A tutaj powód stało. Wypadeczek. Chyba najechanie. Tak zwane. Peugeot wjechał chyba w tył B M W. Tak to przynajmniej wygląda. Jest ogarnął. Ale jedziemy. Pierwszy parking i fajrantos. No i stanąłem, ale nie wiem, czy to jest jakiś autohof, czy to jest płatny parking, czy to nie jest płatny parking, bo generalnie nie ma żadnego znaku takiego. Więc nie wiem. A idę, idę na stację, idę się wykąpać, więc się wszystkiego dowiem. Powiem wam, że jestem strany jak koń po westernie. Naprawdę jest w chuj ciężko. Mi się w cholerę nie chce już. Wykąpany to człowiek się zaraz inaczej czuje, ale i tak jestem śpiący, więc do łóżka.